Szanowni seniorzy i zaproszeni goście, serdecznie witam Państwa na dzisiejszej uroczystości, jakim jest Dzień Seniora. Chciałabym przywitać takim maluteńkim wierszykiem. Dzisiaj nasze święto. Seniorzy kochani, my życzenia składamy. Niech Wam sprzyja szczęście, niech Wam zdrowie służy i cieszcie się życiem 100 lat albo dłużej.
Szczególnie serdecznie witam starostę powiatu tomaszowskiego pana Piotra Kagakiewicza. Sekretarza powiatu pana Jerzego Polaczyka. Naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miasta panią Martę Rybak. Pełniącą obowiązki kierownika do spraw pieczy zastępczej panią Agnieszkę Lipińską. Dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Jana Pawła II pana Mirosława Pfeifra. Dyrektora Ośrodka Sportu Rekreacji pana Bogdana Smolaka. Komendanta Hufca Harcerstwa Polskiego w Tomaszowie Mazowieckim pana Bartłomieja Składowskiego. Witam serdecznie naszego sponsora, pana Mieczysława Szybowskiego wraz z małżonką. Witam również naszych prezesów oraz członków naszych kół powiatowych, którzy przybyli razem z prezesami. Jest dużo szkół, jest to impreza integracyjna i może dlatego tak nie przywitałem, bo czułem się, że wy jesteście z nami cały czas, że jesteśmy razem. Serdecznie witam wszystkich prezesów wraz ze swoimi członkami. O, teraz głośno wyraźnie. Uczcijmy minutą ciszy członków Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów, którzy odeszli od nas na wieczny. Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na święcie seniora w Powiatowym Stowarzyszeniu Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
W Tomaszowie Mazowieckim. Jest to sala, na której odbędzie się uroczystość. Za chwilę ta sala zapełni się naszymi członkami, którzy w tej chwili dojeżdżają do nas i oczekują przed budynkiem, gdzie będą wchodzili na salę tą balową, na której się znajdujemy. Salę tą przygotowali Państwo Janosik, specjalne na nasze życzenie. Tak jak widać na zdjęciach, jest ona ładnie udekorowana. Przygrywa nam orkiestra trzyosobowa. Będzie nam przygrywała. Co będzie w planie na tym dzisiejszym naszym spotkaniu? Będzie w planie przywitanie gości, odczytanie krótkiego referatu, następnie wręczenie odznaczeń i pucharów. Odznaczenia są nasze, już odznaczenia naszego stowarzyszenia. Są to odznaki. Brązowa odznaka honorowa, srebrna odznaka honorowa i złota odznaka honorowa, która za zasługi przy założeniu oraz realizacji zadań statutowych naszej organizacji na wysokim poziomie zostały przyznane naszym członkom. Drodzy seniorzy, szanowni goście, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych przypadający 1 października to znakomita okazja do spotkań w szerszym gronie przy udziale władz i wielu instytucji. Październik nieprzypadkowo oznaczony został jako symbol jesieni. Na obecnym etapie naszego wieku przeżywamy również jesień naszego życia. Słowa te mają w sobie urok i ciepło, niosą za sobą powagę i zadumę. Skłaniają do spojrzenia na otaczający nas świat, jakby spokojniej, dojrzalej, czasem wspomnień i refleksji. Późna dorosłość, inaczej nazwana wiekiem senioralnym, czyli jesienią życia, jest pewnym etapem w życiu człowieka i należy przeżyć go jak najlepiej, twórczo i aktywnie. Aktywność opóźnia procesy starzenia się, sprzyja nawiązywaniu przyjaźni i nowych kontaktów. Dobry program działania Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim zmienił strukturę naszego życia. Wychodzimy naprzeciw zainteresowaniom, pasjom, marzeniom seniorów, które staramy się realizować. Utrzymujemy sprawność intelektualną.
I fizyczną poprzez udział w zawodach sportowych. Podejmujemy aktywność rozwojową, pikniki, podróże krajoznawcze, wczasy, teatr, wody termalne. Takie przedsięwzięcia są bardzo potrzebne, dają więcej energii i uśmiechu starszym ludziom i owocują pięknymi relacjami między sobą. Trzeci wiek przestanie być synonimem zgorzkniałej starości. Nigdy nie jest za późno, żeby być młodym duchem. Kończąc, chcę wyrazić podziękowanie władzom powiatu i miasta oraz instytucjom, że zaszczycili naszą uroczystość swą obecnością. Pragnę wszystkim waszym najbliższym życzyć dużo zdrowia, pomyślności. Życzę wam także tego, abyście przyjaźnią i uczuciem darzyli się wzajemnie. Proszę Państwa, również przy okazji, że mam głos, chcę podziękować Państwu za Janosi, za pomoc i takie serdeczne nas tutaj przyjęcie.
Proszę Państwa, uchwałą Zarządu Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów w dniu 10 października zostali wyróżnieni odznaczeniami. I proszę wyczytane osoby o wystąpienie. Pan Marian Pająk, proszę. Pani Maria Szczygieł. Pani Lucyna Zielińska. Pani Jadwiga Pałyga. Pani Halina Gabarzyńska. Pieszczała Kazimierz. Jędrykowicz Danuta. Lechowski Stanisław. Opacka Barbara. Głowacka Irena. Ruta Wiesława i Kisiel Krystyna. Jakubczyk Wacław. Nie. Pani Modzelewska Barbara. Kuba Halina. Pan Wolak Jerzy. Musiał Helena. Deka Barbara. Dudek Elżbieta. Turlik Grzegorz i Mazur Izabela. Bardzo proszę pana starostę, pana Piotra Hawiankiewicza, starostę powiatu tomaszowskiego, o wręczenie odznaczeń Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów oraz pucharu.
Jeszcze raz gratulacje. Proszę mi pomóc serdecznie. Wyróżnić. To jest numer informacji 1, tak?
Wypada na mnie. O, Pieszała Kazimierz, proszę. Tam jest Sława. Pani Irena Kowalska. I tu jest Rogucinek.
Gratuluję. O, odrobię.
Gratuluję odznaczonym. Proszę Państwa, wyjaśniam, jest to może troszeczkę zaskoczenie, ale to są nasze odznaki, przez nas wymyślone, przez nasz zarząd zatwierdzone i przez nasz zarząd nadane. Jest to brązowa odznaka, zacznę od dołu, następnie wyższą jest srebrna odznaka i najwyższą jest złota odznaka. I te odznaki pierwsze zostały przyznane. I życzę wszystkim i po prostu mobilizuję do zdobywania następnych odznak. No dziękuję bardzo tym odznaczonym.
Proszę Państwa, starosta powiatu wyróżnił także pucharami naszego szefa Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów Rencistów, pana Mariana Pająka. Panią Bernacką Teresę, Olasik Janinę, Kiechowicz Władysławę i Jabrzyk Alicję. Tutaj są, tutaj. I tutaj jest pani Prezydent miasta Tomaszowa wyróżnił także pucharami i proszę panią Wandę Rybak, naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miasta, o wręczenie tych pucharów. I proszę osoby wyczytane o wystąpienie. Pierzchała Teresa, Olasik Stanisław, Matusiak Stanisława i Pisarek Barbara.
O ile chodzi o władzę, układanie sobie stosunków między naszym młodym Stowarzyszeniem Powiatowym Emerytów, Rencistów i Inwalidów z władzami naszego powiatu, układa się w sposób właściwy. Mamy wszelką pomoc, jaką potrzebujemy. Następnie z władzami miasta również są nam przychylni, szczególnie pan starosta Kagankiewicz, pan prezydent Zagozdon. Życzyłbym innym organizacjom takiej współpracy, jak ma Powiatowe Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów. Na dzisiejszym naszym spotkaniu będzie pan starosta Kagankiewicz. Nasza działalność jest dość szeroką działalnością. Organizujemy, tak jak będzie w referacie, dużo imprez rekreacyjno-wypoczynkowych nad morze, w góry, na wyjazd na termalne do Uniejowa, do teatru do Łodzi, takie mniejsze imprezy typu Marsz z kijkami nad Pilicą, Dzień Inwalidy, Dzień Seniora i co drugi czwartek spotkanie, tak zwane spotkania czwartkowe na terenie naszego stowarzyszenia.
Panie Prezesie, w związku z tegorocznymi obchodami Międzynarodowego Święta Seniora w imieniu całego środowiska harcerskiego Tomaszowskiego Hufca Związku Harcerstwa Polskiego składam na Pana ręce dla wszystkich członków Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów Inwalidów życzenia wszelakiej pomyślności, długich lat życia w zdrowiu i szczęściu, pogody ducha na co dzień i mocy życzliwości wokół. Jednocześnie wyrażam gorące podziękowanie za wspólne, efektywne działania podejmowane w duchu współpracy międzypokoleniowej, realizowane przez nasze organizacje dla dobra nie tylko naszych członków, ale również z pożytkiem dla środowiska miasta Tomaszowa Mazowieckiego i powiatu tomaszowskiego, w których przyszło nam wspólnie funkcjonować. Niech wyrazem naszej wdzięczności dla wszystkich osób tak aktywnie angażujących się w kierowanie stowarzyszeniem będzie przyznana dla panów przez Komendę Hufca odznakę honorowego Zasłużony dla Hufca ZHP Tomaszów Mazowiecki.
Dziękuję naszym harcerzom, dziękuję panie komendancie, dziękuję panie dyrektorze. Było miłe zaskoczenie.
Tak? Jest. Ja w imieniu wszystkich wyróżnionych, odznaczonych naszą pierwszą odznaką, tym bardziej złotą, którą otrzymał nasz prezes, i w imieniu wszystkich dziękuję wszystkim zaproszonym gościom, szczególnie władzom powiatu i Tomaszowa Mazowieckiego, którzy zawsze, ale to zawsze są przy nas, zawsze są obecni. To znaczy, że nas szanują, widzą i jesteśmy dla nich pozytywną organizacją, która jednak działa i prężnie się rozwija. A rozwija się dzięki naszym członkom, dzięki naszym kołom. To wy, którzy jesteście pełni uśmiechu, wdzięku i zadowolenia, to nas cieszy i nas pobudza do dalszej pracy. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy i pragniemy to <laughs> powiedzieć, że będziemy działać dalej prężnie dzięki takiemu przywództwu jak nasz prezes, który jednak potrafi zrobić z czegoś coś.
Proszę Państwa, mamy też do wręczenia certyfikaty dla naszych zdobywców, nie może góry Mont Blanc, ale naszej Śnieżki. I proszę o wręczenie certyfikatów pana prezesa Mariana Pojanka i proszę o wystąpienie osoby wyczytane. Pani Ciechowicz Władysława. Pan Matuszewski Marian. Irena Kapel. Budziejewska Zofia. Czechowska Kazimiera i Czechowski Marian. Szymczyk Antoni. Polus Zofia. Polak Jerzy. Jączyk.
Proszę Państwa, żeby wszystko było jasne, to są certyfikaty, tak wyglądają i te osoby wdrapały się na Śnieżkę, będąc na Karpaczu. A jest jedna z tych osób tutaj wśród nas, która nie podjechała koleję problemową, tylko bał się, że kolejka może nie iść, bo był silny wiatr i 2 dni się bujała i nie chodziła, więc wszedł na pieszo od podnóża gór, z samego Karpacza do pan Jerzy Polak. I z przyjemnością te certyfikaty dołączamy, są bardzo fajne.
Zejścia.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja nie chcę przedłużać. Szanowni Państwo, z okazji tego dnia chciałbym pogratulować wszystkim odznaczonym i wyróżnionym. Szczególnie tym, którzy są odznaczeni odznaką, bo to jest jakby pierwsza edycja, a zawsze kto pierwszy, to najdłużej w historii się zapisuje. Pierwsza seria odznaka wymyślona przez pana prezesa. Gratulacje samego pomysłu, panie prezesie. Naprawdę jestem pełen podziwu dla pana prezesa, jak i dla całej organizacji, gdyż uważam, że to jest chyba największa organizacja w powiecie tomaszowskim, jeśli chodzi o liczbę członków. Oczywiście uroczystość jak dzisiaj skłania też do składania życzeń, ponieważ widzę tutaj taki weselny nastrój, więc parafrazując słowa piosenki weselnej, że 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, 200 lat by się nie zdało. Ja Państwu życzę właśnie 200 lat życia pełnego uśmiechu, żebyście Państwo byli szczęśliwi, zadowoleni i uśmiechnięci tak jak dzisiaj. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę dziś i na całe życie. Wszystkiego najlepszego, Panie Prezesie.
Dużo życzliwości od innych osób i podziękować panu prezesowi i życzyć dużo pomysłów na dobrą zabawę. Wszystkiego dobrego.
Przyłączam się do życzeń mojej przedmówczyni. Wszystkim Państwu życzę udanej zabawy i dużo, dużo zdrowia.
W imieniu koła Czerniewice, które tak licznie tutaj reprezentują moje koło, bo oczywiście jestem z Czerniewic prezesem. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za zaproszenie panu prezesowi, za zaproszenie, tak liczną grupę i chciałbym życzyć wszystkim uczestnikom dobrej zabawy, dużo zdrowia. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, zgody, miłości prezesie Tobie i Twojemu całemu zarządowi. Życzy Lubownia, Będków i Rokiciny. Buziaki trzy poprosimy.
Ja jestem prezesem koła Skrzynki i są prezesem Ujazdów i Niemiatowa. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Dziękują zarządy, jak i członkowie naszych kół. Życzymy wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia wszystkim, samych uśmiechów i wesołej zabawy. Dziękujemy bardzo.
Koleżanki i koledzy, w imieniu kół z Królowej Woli i z Inowłodza chciałam przekazać, dołączyć się do tych życzeń, które już złożyły koleżanki i kolega. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na pozostałe dni, dużo radości, optymizmu. A zarządowi chciałam przekazać również w imieniu członków kół, zarządów obydwu kół z Inowłodza i z Królowej Woli podziękowania na ręce pana prezesa. Życzyć również takich pomysłów jak dotychczas, energii i niezmordowanych sił, bo rzeczywiście podziwiamy, że tak może prężnie działać. Wszystkiego co najlepsze. I zarządowi całemu składamy podziękowania i życzenia pomyślności na kolejne miesiące. Wszystkiego najlepszego.
Tym razem jest
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja chciałam w imieniu swojej redakcji bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie tutaj na Państwa wspaniałą uroczystość. Chcę powiedzieć, że to właśnie Państwo jesteście naszymi najwierniejszymi czytelnikami, na których zawsze możemy liczyć, którzy zawsze sięgają i uważnie czytają naszą gazetę. Wasze dzieci często już na to nie mają czasu, wasi wnuczkowie głównie czytają SMS-y i maile, a na was zawsze możemy polegać i to tak już od 23 lat. Chcę powiedzieć, że no TIK chociaż ma 23 lata, czyli jest w takim wieku, można powiedzieć, dorosłej panny na wydaniu, czy też kawalera, to ci, a wśród nich ja, którzy zaczynali pracę i tworzenie tej gazety, byli wtedy po 30, więc z rachunków wychodzi, że już mamy sporo 50+ i za niedługo, proszę Państwa, za parę lat przyjdziemy tu do Państwa i powiemy, proszę troszeczkę się przy tych stołach posunąć i zrobić nam miejsce i też chętnie z Państwem usiądziemy. Proszę Państwa, ja jestem znana z tego, że jestem dosyć przewrotną osobą, więc chciałam Wam złożyć takie może troszeczkę nietypowe życzenia. Nie chcę życzyć Zdrowia, bo jak się ma 50 i 50 plus i 60 i więcej, to już tego zdrowia naprawdę nie ma. Każdy ma jakieś dolegliwości i kłopoty zdrowotne i z czymś się boryka. Ja Państwu życzę wszystkim, żebyście temu dzielnie stawiali czoła, żebyście sobie z tym radzili, żebyście mówili chorobie precz i dawali sobie z tym radę. Ból można uśmierzyć, a wewnętrzną siłą i pogodą walczyć z chorobą.